To po co tu przyjechałaś?
Wśród ludów Amazonii od tysiącleci krąży legenda o drzewie, które leczy wszystkie choroby. Może zmienić świat, ale w niepowołanych rękach również wyzwolić ogromne zło. Uważam, że to drzewo naprawdę istnieje i zamierzam je znaleźć.
Ono nie istnieje. Nie znajdziesz.
A wtedy wyobraź sobie, ile ludzkich istnień mogę ocalić.
Gdyby istniało, już dawno bym je znalazł. Przeczesałem każdą wioskę, każdą wyspę i nic. Wierz mi, szukasz wiatru w polu.
Ale ty nie miałeś klucza.
Zróbmy coś bezpiecznego. Pooglądamy słonie.
W dżungli amazońskiej nie ma słoni. Ja nawet nie lubię słoni.
Co ty, jak to nie lubisz słoni? W dżungli pamiętaj o jednym. Wszystko, co tam spotkasz, chce cię zabić. I może. Ostrożnie, wyczuwają strach.
Ja się go nie boję. O, Holender.
Okręt podwodny na Amazonce?
Ej, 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 ej!
Dobranoc. Podwózka? I jazda!
Przeciągnij.
Dam radę.
No już.
Trzymam nas. Nie trzymam, nie trzymam, nie trzymam! O!
Zostaw, puszczaj mnie, puść!
Wcale nie taki miałem plan.
Wyprawa do dżungli.